Oglądałam rundki przed chwilą. Zrobiłam sobie koktajl. No i widziałam, że tam dziewczyny <clears throat> wypowiadały się na mój temat. No sytuacja wygląda tak, że po prostu od jakiegoś czasu mam z Lexi lepszy kontakt, bo my kiedyś ogólnie miałyśmy kontakt spoko, jak jeszcze był poprzedni team. No później on się trochę urwał, no i ostatnio się spotkałyśmy w sumie spontanicznie, jak miałyśmy jechać na Julki Kostery urodziny. No i w sumie tak to wygląda. Ja, tak jak mówię, no wspieram Natsu, my jesteśmy razem w teamie. Ale lubię dwie dziewczyny. To nie jest tak, że ja tu kogoś wybieram, bo z Lexi się bardzo długo znam, a z Nati jestem w teamie, więc tak to wygląda. No i chyba tyle. Co do dzisiejszej sytuacji, to emocje już opadły. Dalej jest mi przykro i po prostu wyciągnęłam sobie jakieś wnioski, ale już jest git i bardzo dziękuję za wsparcie, bo bardzo dużo influencerów do mnie napisało. Mega jest mi miło, naprawdę jestem wdzięczna. No i tyle. Dzisiaj ogólnie emocje wzięły górę, bo nie dość, że mam okres, jestem chora, to jeszcze była ta sytuacja, a już mi się... Mega jest mi miło, naprawdę jestem wdzięczna. No i tyle. Dzisiaj ogólnie emocje wzięły górę, bo nie dość, że mam okres, jestem chora, to jeszcze była ta sytuacja, a już mi się od jakiegoś czasu zbierały jakieś różne rzeczy. No i dzisiaj to wszystko pękło. No więc słabo, ale jestem mega wdzięczna Karolowi, który od razu zainterweniował i był w tej sytuacji przy mnie i mi pomagał, naprawdę mega to doceniam. No.